Witam, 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 witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Z tej strony Patryk Rojo-Rojewski, kolejne inforojki i co za tym idzie, potężny zastrzyk informacji. Dość dużo kanałów polecanych, e, kilka motywów, jeśli chodzi o H T R, charytatywną tarczę mm, Roja, polecana strona, coś, coś tu się ciekawego znajdzie, oczywiście standardowy przegląd tygodnia. Jak zacznijmy od e, kwestii najważniejszej. Kochani, z całego serca, wszystkiego, wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowego, zdrowych, wesołych świąt wielkanocnych, rodzinnym, przyrodzinnym, e, cieple, pojednaniu, zrozumieniu i przede wszystkim e, zgodzie. Dziękuję już wielu osobom, które pośpieszyły się z życzeniami, jak najbardziej to doceniam i od siebie dodaję trzy życzeniowe, przysłowiowe grosze. Także kochani, wszystkiego, wszystkiego e, najlepszego, chociaż standardowo pewnie będziemy ze sobą na bieżąco. Ok, kochani, zanim przejdziemy do mm, szybkiego przeglądu tygodnia, małe podsumowanie e, z zeszłego tygodnia charytatywnej tarczy Roja stanęło na czterysta pięć złotych, czterysta pięć złotych zasili kasę tym razem. Chociaż coś mi się wydaje, że po raz drugi już w historii mojej charytatywnej tarczy Caritas Polska. Caritas Polska, także dziękuję w imieniu, dziękuję za tym razem mniej kontrowersyjny, w myśl przestrzegania zasad regulaminu, udział, udział w akcji, także na pewno te pieniążki komuś y, pomogą. Bardzo się cieszę, jak zwykle bardzo fajnie y, wyszło. Dobra, przegląd tygodnia od ostatnich inforojek, tak na szybkęsa. Prymitywnie, er pe gowo w koło, nieprawdopodobnie pozytywnie przyjęty przez Was ym, odcinek. Trochę nad nim siedziałem, ale przede wszystkim też się przy tym wszystkim y, bardzo fajnie bawiłem i cieszę się, że Wy ym, również. Kolejny odcinek z Platpack T V, nowy marker, wojska, paintball, sędziowanie i delikatne przymiarki do paintballu z Rojem ym, piątej edycji, którą otworzą Tychy, którą otworzą Tychy na spokojnie przed grubszymi inwazjami w kierunku północy Polski. Na pewno uda nam się załatwić stary dobry Krasiejów, na pewno uda nam się załatwić Łódź i będziemy starać się załatwić, bo to nie jest tak, że byle gdzie se przyjedziemy, to też trzeba zorganizować, popytać, yy, zorientować się, logistyka i tak dalej. Także to nie, że my nie chcemy, czy mamy jakiś afront. Są wszystko kwestie organizacyjne, które bardzo często są motywem bardzo nieubłaganym, także ja będę ze swojej strony bardzo chciał Nowy Sącz, Warszawę, Kołobrzeg. Zobaczymy to, co będziemy w stanie, na pewno z potężną pompą będziemy z tym jechać, urozmaicając takie eventy nie tylko o sam paintball, który będzie troszeczkę clue programu. Okej, <clears throat> Happy Wheels, ogrom super map, zasłużony mega fab, naprawdę super, super, super plansze, bardzo fajnie się jak zwykle bawiłem, w końcu to Happy Wheels, co tu dużo gadać. Fallout dwa, dwudziesta pierwsza część, baza wojskowa Sierra i mój cykl Walkthrough, Let's Play Fallout dwa w ramach postnuklearnego poniedziałku. Stare, dobre pitolenie, które takim typowym pitoleniem nie jest, bo zawsze, zawsze myślę, zwraca uwagę na ciekawy aspekt gamingu. Vlog moje urojenia, mówiliśmy o obserwacji i eksploracji. Następnie w ramach horrorek we wtorek The Bloody Hell, fenomenalna gra autorstwa mojego serdecznego fana w ramach bardzo oryginalnego fanarta Pysiu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. Czekamy na kolejne koksy i nie marnuj się w Happy Wheels, zresztą tak jak ci ludzie powiedzieli. E, szybka wideo relacja z Pyrkonu dwa tysiące trzynaście Poznań. Mówiąc krótko, tak jak zresztą gości tytuł, było fantastycznie. E, Elder Scrolls pięć Skyrim, czterdziesta ósma część i kolejna pseudohistoria Geneza Khajiit kociaków. Postal dwa po solidnym upgrade'zie mamy już wersję polską, jednak to jeszcze nie jest to, czego chcielibyśmy wszyscy, dlatego postaram się zainwestować na przyszły raz po prostu w Postal X, żeby mieć wszystko elegancko w jednym miejscu, bez pitolenia. Mm, tyle, tyle. Wczorajszy czwart-, wczorajsze czwartkowe horrorki, które w żadnym stopniu nie wykastrowały z mojej ramówki zombie, Nazi Zombie Army, jeśli chodzi o Sniper Elite, co to, to nie, póki co Slender. Bardzo fajnie się bawiłem, a wy się bardzo fajnie baliście i o to w sumie chodziło. Dzisiejszy jeszcze świeży e, materiał rodzinie, czyli Rojo z córką w Shakes and e, Fidget. Po prostu Natalia stwierdziła, że też chce wziąć udział w programie i zobaczyć, co to tam kolorowego się dzieje, czyli kolejna darmowa propozycja dla ludzi, którzy nie muszą mieć z kolei kupę hajsu na produkty typu A A A. Kolejna sympatyczna propozycja z waszej strony. Dobra, tyle jeśli chodzi o przegląd ym, tygodnia. Tutaj w ramach z moim serwisem gram kropka p l taka informacja dla was, mianowicie e, sklep gram kropka p l wszedł w dystrybucję elektroniczną i przygotował dla was potężną listę podzieloną na konkretne gatunki, czy to gry akcji, gry edukacyjne, gry familijne, gry F P P, logiczne, przygodowe, R P G, wyścigowe, sportowe, strategiczne, symulacyjne. No jest tego trochę.
E, oczywiście tego linka macie w opisie filmu, ale gdybyście chcieli na własną rękę poszperać, to po prostu klikacie na sklep i klikacie na cyfrowe. I to jest w sumie w tym momencie e, tyle. Tak zrobiło mi się, czy tylko tak pitole fajnie, że he, he, he. No chcę, tak? A, dobra, po prostu musiałem mocniej przycisnąć, no ale wiecie, o co chodzi. Dobra, kochani, przechodzimy do kanałów e, polecanych, do kanałów e, polecanych. Mianowicie tak, Michał Siemaszko. Michał Siemaszko, tutaj mamy e, kwestię natury sportowej, czyli triki. Triki z piłką, sympatycznie się ogląda, materiały nie męczą, bo są odpowiednio krótkie i tyle. E, stare gierki dla każdego, coś miłego i w sumie content adekwatny do tego, co głosi tytuł, nazwa e, kanału. Nie tylko e, ciekawe konkursy, ale tak jak mówię, Age of Mythology, Baldur's Gate, to są akurat y, bardzo fajne materiały wideo z gier, których troszeczkę brakuje. I tu one są. Także pozdrawiam Vivi. Ehm, przyjrzymy się graniu. Przyjrzymy się graniu i kanał, który zajmuje się materiałami wideo z gier trochę niszowych, bez jakiejś takiej mega korporacyjnej pompy marketingowej. Czyli fajna sprawa, bo często bywa tak, że jakieś fajne gry nas po prostu omijają, my je omijamy, gdzieś tam, tam koło nosa przechodzą. Ten kanał przypomina o grach i funduje pewną propozycję, by się w nie pobawić. Stary dobry Pusiu, czyli oczywiście autor The Bloody Hell, o czym przed chwilą wspomniałem, i fenomenalnych um, map, jeśli chodzi o Happy Wheels, których których kreację ułatwiam na podstawie swoich poradników. Dlaczego polecam jego kanał? Bo tu się dużo będzie działo, coś mi się wydaje, ze bardziej pod kątem robienia własnych gier, może nie materiałów z gier, ale robienia własnych gier. To na pewno je będzie wrzucał, także wspieramy Pusia, bo to jest dla mnie zaszczyt, że po raz kolejny mam do czynienia z bardzo kreatywnym fanem. I tyle, który bardzo dobrze świadczy o moich widzach i to mi się strasznie podoba. Jedziemy dalej. Rit Polski Zagrajmer. I tutaj znów wracamy do tej różnorodności, która jest tutaj bardzo ważna kwestią, bardzo istotną jest vlogi, przemyślenia, a gdzieś tam w tle oczywiście gameplaye z gier świeżych z kolei. Także znów sympatyczna, fajna propozycja. Rit, pozdrawiam Cię serdecznie i przechodzimy znów do czegoś yy, może nie nowego, ale znów innego niż yy, dzisiejsze polecane, czyli sympatyczny duet Kozora i Kojaka. Wypowiadają się na przeróżne tematy, ale nie wypowiadają się na tematy, na których się nie znają. Także nie ma takiego typowego pierdolenia, by pierdolić.
Bardzo fajnie się chłopaków słucha, sympatycznie się ich ogląda, No Gay Alert w nawiasie. Mm, polecam. Sympatyczne pogadajki, takie standardowe wideo tło do różnych czynności, tak, prasowania, mycia naczyń, takie rzeczy. Wiem, że to samo robicie przy moich vlogach, także to jest jak najbardziej mm, rzecz okej, tak mi się wydaje, coś takiego. Kozoriko, jak pozdrawiam. I dzisiejszą listę zamyka Ash Gaming. Dzisiaj, dzisiejszą listę zamyka Ash Gaming i tutaj znów bardzo fajny komentarz, bardzo sympatyczne mm, okładki, przeróżne gry, yy, taki powiedzmy autor nie bojący zagłębić się w gry skomplikowane, yy, by jednak pokazać pro poziom w kwestii właśnie gier, które no, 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 no nie ułatwiają czasem nagrywania y, materiału wideo. I tutaj o czym y, myślę, mówiąc te rzeczy, Shogun dwa. Shogun dwa Total War, akurat tą serię polecam wam z całego serca. Ash Gaming. I kończąc mój słodki wywód, bo spotkało się, pojawiło się kilka zapytań w kwestii moich koszulek na Urban City. Mianowicie, dlaczego nie ma Boom Headshot? No po prostu się wyprzedał. I Urban City zamawia kolejne. Póki co w międzyczasie doszedł Fakas, w którym już miałem okazję wystąpić w jednym materiale, a także jest opracowana nowa koszulka Jebut. Także zapraszam serdecznie, przypominam, nie naciskam. Kochani, także tak jak mówię, jeszcze raz dzięki za charytatywną tarczę, moc życzeń, informacja gramowa i kilka naprawdę bardzo fajnych, jak najbardziej zasługujących na to kanałów w myśl rekomendacji, rojomendacji. Kochani, dziękuję wam serdecznie, do jutra, właśnie, co na weekend. Jutro pobawimy się betą pewnej bardzo fajnie, sympatycznie zapowiadającej się strzelaniny. Następnie będzie wspólne wraz z Rokiem podziękowanie za aktualną ilość, może tak wybrnę, aktualną ilość naszych subskrypcji. Także special, special dziękujący. Jeśli chodzi o niedzielę, to nie mam jeszcze planów. Cieszę się, że wreszcie doprowadziłem do takiej sytuacji, gdzie nie jestem zobowiązany prowadzić szesnaście serii, tylko na co mam ochotę, to sobie wrzucę i myślę, że powinniśmy się fajnie bawić. Moc życzeń, kochani. Jeszcze raz, trzymajcie, serdeczna tarcza. Hejas!